Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining i dzisiaj będzie troszkę o nano znowu, bo były pewne zmiany na tym, y, na tych dwóch kranikach. Zaraz pokażę mniej więcej, o co chodzi. Y, TipNano. O, akurat, a to sobie pobiorę przy okazji, niech pójdzie na wypłatę. Powiem Wam teraz, o co mniej więcej chodzi. Tu sobie puścimy Withdraw. Jest tak, teraz claimy na nanopool. To, co claimujemy, w szczególności chodzi o reward wideo, to mamy teraz trzy na raz wideo, raz na trzy godziny. I też trzeba sobie uaktualizować sobie swoją y, apkę i wtedy będziecie mieli tą opcję, że trzy wideo co trzy godziny. Tak to cały czas yy, instant idą wypłaty. Następna sprawa yy, z tą drugą aplikacją yy, na Quicrypto. Teraz właśnie też yy, można sobie uaktualizować właśnie w Google Play i macie co godzinę misję i sto i osiem tysięcy nano, mikro nano dostajecie za, za każdą misję. Teraz misja jest taka, że jedna misja jest na przykład osiem, osiem wideo zobaczyć, czyli to jest takie dwudziesto-trzydziestosekundowe reklamy lub yy, yy, poprosi Was o ściągnięcie takiej, takiej apki Coin Prediction, gdzie po prostu klikacie na daną kryptowalutę, oglądacie pięciosekundowe reklamy
Let's play Raid Shadow Legends. Start now for free.
i klikacie, że na przykład pójdzie do góry Bitcoin, nie? No, zawsze na tych aplikacjach jest sporo różnych reklam. I wtedy i takie są trzy, trzy razy trzeba tylko tak zrobić. I wtedy wam następne też osiem tysięcy, osiem tysięcy mikronano wpadnie. I tak to wygląda na obecną chwilę. Też sobie od razu zlecimy wypłatę. zero jeden zarobiłem nano, fajnie. I niby pisze, że w ciągu dwudziestu czterech godzin, ale dosłownie jest yy, w ciągu trzech czterech godzin i jest na y, Atomiku wypłata. Następna sprawa, y, tutaj jak jest te serwery są, Nawet jeżeli nie dokończycie, yy, warto brać te małe surwery. dwie, pięć, siedem minut. Nawet jak nie dokończycie, to, yy, to wam pójdzie, yy, dostaniecie coś mikro nano. trzy, pięć, dziesięć tysięcy, różnie. Nawet te siedmiu minutówki można robić, bo czasami yy, nie dokończycie tego zadania na tej, na ten Thorhem Reach, ale tu, tu akurat yy, płaci. Także yy, fajna sprawa. Yy, wrócimy jeszcze do TipNano. Nano Pulse. Yy, Nano Pulse wypłacacie, jak wam się zbierze sto procent, a z tego, co claimujecie, to możecie w każdej chwili sobie w sumie wy-, wypłacać. I tu też jest w Overwall, tak jak mówiłem, czy wideo też jest ten Thorhem Reach. I tutaj właśnie też, też tak podob-, tak samo działają ten, że nawet niedokończone serwery wam da, y, znaczy serwery mówię po angielsku, kurde, y, niedokończona ankieta da wam, y, te mikronano, także warto zgarniać, łatwo się tu robi, fajna sprawa ogólnie. Teraz sprawdzimy, czy na Atomic już może doszło. Jak nie, to zaraz dojdzie tam ta wypłata na Atomic i bardzo szybko dość przechodzą te transakcje, tak jak widzicie mam tego dość sporo. Jedne większe, drugie mniejsze, to zależy jak wypłacam, albo wypłacam bezpośrednio, a jak mam taką większą, to jest właśnie z tego nanopool, to mi się nazbiera, y, po prostu trochę więcej tej kryptowaluty i wtedy sobie właśnie to, o, weszło teraz. Widzicie, jak się zmieniło. Zaraz tutaj się za jakiś czas pokażę transakcja, to już jest dwa szesnaście. Tam to wypłaciłem, też wejdzie za parę godzin, także fajnie się zbiera. Yy, linki dam pod spodem. Także, a te osoby, które sobie już ściągnęły wcześniej, już działają na tych, yy, na tych kranikach nano, to po prostu sobie uaktualnijcie swoją aplikację w Google Play i będzie wam wszystko śmigać. Dobra, dzięki bardzo za wysłuchanie. Trzymajcie się i subskrybujcie nas. Do zobaczenia. Do następnego filmiku.